Witamy na lotnisku Rudniki Aeroklubu Częstochowskiego. Nazywam się Wioleta Gradek-Konieczna, jestem rzecznikiem tego aeroklubu. Lotnisko Rudniki stało się mekką polskiego szybownictwa. Przyjechali tu najlepsi polscy piloci szybowcowi, by zmierzyć się na podniebnych trasach. Część z nich należy do czołówki światowej. Odnosi sukcesy w Mistrzostwach Europy i Mistrzostwach Świata. Wśród nich jest Zbigniew Nieradka, członek Aeroklubu Częstochowskiego, duma tego aeroklubu. Będzie bronił tytułu mistrza Polski w klasie otwartej, który wywalczył w ubiegłym roku na zawodach w Lesznie. Zbyszku, prosimy. Występujesz w roli faworyta tych zawodów. Powiedz, to jest psychiczne obciążenie, czy może wręcz przeciwnie, dodaje to skrzydeł?
No cóż, no nie czuję się w roli faworyta tutaj zupełnie. Ja myślę, że faworyci są zupełnie inni. Nie no, bardzo mi miło, że udało mi się wywalczyć tytuł mistrza Polski w zeszłym roku, ale to nie jest takie proste i wydaje mi się, że w tym roku sprawa jest zupełnie otwarta. Czy mi to dodaje skrzydeł? No pewnie tak. Bardzo miłe wspomnienia z zeszłego roku.
Startujesz w różnych klasach szybowcowych, odnosisz sukcesy w tych klasach. W klasie 18-metrowej dwukrotnie wywalczyłeś złoty medal na Mistrzostwach Świata. Jesteś aktualnym mistrzem świata w tej klasie. Jak na tle tych innych klas oceniasz klasę otwartą? Jak lata ci się w tej klasie?
To znaczy, no tak naprawdę prawda jest taka, że u nas klasą otwartą jest klasa 18-metrowa i te wszystkie szybowce klasy otwartej, które startują tutaj ze współczynnikami, są jak gdyby dodatkiem. Prawdziwa klasa otwarta to jest klasa <clears throat> bez ograniczeń, bez współczynników. No i wtedy raczej z tymi szybowcami lepszymi nie mielibyśmy szans. Tutaj, żeby wyrównać nieco szanse, żeby się jakoś tam pościgać, te współczynniki po prostu istnieją, tak to byśmy po prostu z nimi przegrali. Klasa otwarta w Polsce praktycznie nie istnieje. No teraz dopiero prekursorzy tacy jak Jurek Kolasiński czy Marek Szumski, Wiktor Koźlik kupili sobie te szybowce, właśnie te prawdziwe szybowce klasy otwartej, bo te nasze Jantary 2B, na których jeszcze do niedawna <laughs> ścigaliśmy się, mówiliśmy, że to jest klasa otwarta, to tak naprawdę to były zawody typu oldtimer. No te szybowce, mam nadzieję, że zaczną się w Polsce pojawiać. Na razie, żeby się pościgać w prawdziwej klasie otwartej, trzeba pojechać albo na Mistrzostwa Świata, albo przynajmniej na Mistrzostwa Niemiec.
Kto będzie twoim największym rywalem na tych zawodach?
Największym rywalem. No trudno powiedzieć, tutaj jest cała plejada świetnych zawodników, naprawdę, no żeby wspomnieć tylko Karola, z którym konsekwentnie przegrywam, gdzie tylko się pojawi, albo Łukasza, który jest aktualnym wicemistrzem świata, wicemistrzem Europy. Także, no nie no, tych zawodników, no to można by wymieniać.
Zacząłeś latać na szybowcach jako kilkunastoletni chłopak, ale największe sukcesy osiągnąłeś po 40. Czy właśnie potrzebna jest taka dojrzałość psychiczna do wielkich sukcesów i do takich osiągnięć?
Nie no, oczywiście, życie zaczyna się po 40, naprawdę. No tak. Tak naprawdę wszystko to, co się dzieje, rozgrywa się w naszych głowach. I przygotowanie psychiczne, kondycja emocjonalna jest bardzo ważna. My tak naprawdę chyba nie zdawaliśmy sobie z tego sprawy, dopiero tam prekursorzy tacy właśnie jak Karol wymyślili, że ta psychologia będzie ważna w tej naszej dyscyplinie. No i jest. Zaczęliśmy z tym współpracować, znaczy zaczęliśmy współpracować z profesjonalnym psychologiem sportowym i bardzo nam to pomogło. No, wydaje mi się, że dla mnie z perspektywy tych 46 lat oglądania tego świata, tak, wydaje mi się, że to jest kluczowa rzecz, psychologia w sportach lotniczych. Dziękuję bardzo.
W zawodach uczestniczy ponad 100 zawodników. Prosimy Artura Osmulskiego, kierownika sportowego, o to, aby zechciał powiedzieć, co to są za zawody odbywające się tutaj na lotnisku Rudniki, w jakich klasach piloci będą rywalizować.
Witam Państwa. Organizujemy Mistrzostwa Polski w klasie otwartej. To jest główna nasza klasa. Mamy także krajowe zawody szybowcowe klasy Klub A i Klub B. Najbardziej obleganą klasą są krajowe zawody szybowcowe w klubach A. Musieliśmy z powodów regulaminowych ograniczyć ilość w tej klasie do 50 zawodników, a rezerwowych mamy około 15 jeszcze. Także to jest najbardziej liczna klasa. W klasie otwartej startuje 40 zawodników, a w klasie klub B 19.
Widok szybowców startujących jeden za drugim, wyciąganych przez samolot, czy później, kiedy one lądują, kiedy zbliżają się do lotniska i powoli jak dostojne ptaki opadają na murawę, jest rzeczywiście imponujący. Ale czy szybownictwo ma szansę stać się sportem tak popularnym jak piłka nożna, jak siatkówka czy jak żużel?
No, bardzo bym o tym marzył. Nie jestem pewien, czy to jest możliwe, ponieważ jest to sport, gdzie widok tego wszystkiego odbywa się podczas startu i lądowania. Oczywiście nowe technologie wchodzą na rynek, które pozwalają obrazować cały czas przebieg konkurencji, aczkolwiek jest to bardzo trudne. No nie jest to tak widowiskowy sport, że można sobie przyjść na trybuny i półtorej godziny oglądać zmagania zawodników. Poezja startów i lądowań to jest największa poezja na tych zawodach.
Dziękuję.
A jak będzie wyglądała dzisiejsza konkurencja? Prosimy pana Jerzego Mierkiewicza z Biura Zawodów o przybliżenie nam, na czym będzie polegała dzisiejsza konkurencja.
Dzisiejsza konkurencja dla wszystkich trzech klas to konkurencja wyścigowa, tak zwany racing task. Wszyscy mają taką samą trasę do oblecenia w jak najkrótszym czasie. Pogoda powinna sprzyjać. Jesteśmy w dość skomplikowanej sytuacji, jeśli chodzi o napływ mas powietrza, bo na wschód oddala się od nas masa dość chłodna z dobrymi warunkami. Natomiast od południa napływa bardzo gorąca i przegrzana już niestety niekorzystna dla szybownictwa masa powietrza, w której mogą zanikać kumulusy, które są dla szybowników najważniejsze, żeby kontynuować lot.
Jak długo piloci spędzą, ile godzin piloci spędzą w powietrzu? Jak długo będą musieli latać podczas tej konkurencji?
Około 450 km do przelecenia zajmie im to na pewno około 4 godzin, powiedzmy do 4 godzin, bo prędkości będą rzędu stu kilku kilometrów na godzinę. Natomiast te klasy mniejsze z krótszymi konkurencjami podobnie około 3-3,5 godziny piloci spędzą w powietrzu.
Dziękuję. Piloci już powoli zaczynają startować z pasa startowego lotniska Rudniki. Jeden po drugim wzbija się powoli w powietrze, wyciągany przez samolot lub przez wyciągarkę. Aeroklub Częstochowski już po raz kolejny organizuje tak dużą imprezę. 2 miesiące temu odbyły się tutaj Mistrzostwa Polski, szybowcowe Mistrzostwa Polski w klasie 15-metrowej, a przed miesiącem lotnisko Rudniki było areną zmagań pilotów motoparalotniowych. To aeroklub, który prężnie działa, organizuje duże imprezy, nie tylko ogólnopolskie, ale i z udziałem zawodników z zagranicy, Mistrzostwa Europy czy nawet Mistrzostwa Świata. W tym ośrodku działa, w tym aeroklubie, na tym lotnisku działa ośrodek szkolenia akrobacji szybowcowej, w którym uczą się latać na plecach adepci akrobacji. Aeroklub cały czas się rozwija. My chcemy pokazać, jak działa ten aeroklub, jak działa to lotnisko Rudniki. Codziennie będziemy Państwu przedstawiać takie krótkie relacje z zawodów szybowcowych, z Mistrzostw Polski w klasie otwartej i szybowcowych zawodów w klasie klub A i B. Zapraszamy codziennie o godzinie 10:45 na rozmowy nie tylko ze zwycięzcami poszczególnych konkurencji, ale także z tymi pilotami, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z szybownictwem. A teraz prosimy o obejrzenie krótkiej relacji z ceremonii otwarcia i treningu naszych zawodników.
Jak równo silnik gra, jak śmiało śmigło tnie, już ginie pośród chmur najśmielszych marzeń niebotyczny ślad. Nie straszny mrok i mgła, nie straszny wiatr, co dmie. Jesteśmy od Ikara mędrsi o tysiące lat.
Szanowni Państwo, chciałbym w imieniu wszystkich organizatorów przede wszystkim powitać Was, zawodników, bohaterów tych mistrzostw, tych zawodów. Bardzo dziękujemy, że tak licznie odpowiedzieliście na nasze zaproszenie. Są wśród nas znakomici, już bardzo utytułowani, najlepsi piloci szybowcowi świata, ale są również ci, którzy mają stosunkowo niewielkie doświadczenie. Będziecie tutaj pod naszym częstochowskim niebem wspólnie rywalizować. Chciałbym życzyć Wam jak najlepszych wyników i zadowolenia z pobytu w Częstochowie. A teraz chciałbym w imieniu Was wszystkich, jak i również organizatorów, serdecznie powitać gości, którzy tak przybyli na nasze otwarcie, na uroczystość otwarcia. Serdecznie witam gospodarza tej ziemi, na której znajduje się lotnisko Aeroklubu Częstochowskiego. Witam wójta gminy Rędziny, Waldemara Chmielarza. Ze strony władz miasta gościmy dwie osoby, przewodniczącego Komisji Sportu, pana Marcina Marandę, pana radnego Marcina Marandę oraz chciałbym serdecznie powitać naczelnika Wydziału Sportu, który bardzo ma dobre relacje z naszym aeroklubem, bardzo się interesuje tym, co się dzieje w Aeroklubie Częstochowskim i serdecznie witam pana Aleksandra Wiernego. Jest wśród nas również prezes Częstochowskiego Klubu Seniorów Lotnictwa, znany w lotniczym świecie, wieloletni działacz, dyrektor, bardzo zaangażowany i zacny człowiek, honorowy członek Aeroklubu Polskiego, Andrzej Teichman.
Szanowni Państwo, nie pozostaje mi nic innego jak ogłosić, że 38. Szybowcowe Mistrzostwa Polski w klasie otwartej oraz 12. Częstochowskie Klubowe Zawody Szybowcowe w klasie Klub A i B oraz zawody Leszno Cup za otwarte. Szanowni Państwo, są wśród nas zwycięzcy ubiegłorocznych szybowcowych mistrzostw w klasie otwartej. I bardzo proszę Zbyszka Nieradkę, Janusza Centkę o utworzenie pocztu sztandarowego i wystąpienie w celu wciągnięcia flagi narodowej. Wszystkich chciałbym Państwa w imieniu całego Aeroklubu Częstochowskiego serdecznie powitać. Witam zawodników, witam wszystkich członków ekip, wszystkich Waszych przyjaciół, znajomych, którzy są razem z Wami na 38. Mistrzostwach Polski, szybowcowych Mistrzostwach Polski w klasie otwartej i na krajowych zawodach szybowcowych Klub A i B. Szanowni Państwo, rozpoczynamy naszą pierwszą ważną inauguracyjną odprawę. Mam nadzieję, że wszyscy zdążyli dotrzeć i pozwolę sobie na początku zaprezentować osoby funkcyjne. To są te głównodowodzące, oprócz tego jest jeszcze liczna grupa osób zaangażowanych, tutaj nie zaprezentowanych, ale może po kolei. Chciałbym zacząć od dyrektora Aeroklubu Tomka Osypa. Witamy serdecznie, Tomku. Artur Osmulski jest dyrektorem zawodów. Znany na pewno Wam wszystkim. Witamy, Artur. Bardzo serdecznie chciałbym powitać kierownika sportowego Jurka Mierkiewicza. Jurek wielokrotnie z nami pracował, wielokrotnie był kierownikiem sportowym na wielu mistrzostwach Polski w Częstochowie. To jest nasza kolejne wyzwanie. Witam, Jurku. I oczywiście niezawodny team, Darek Cisek, sędzia główny. Witam.
Chciałbym w tym miejscu szczególnie ciepło powitać Zbyszka, który po raz kolejny będzie zapewniał Wam wszystkim bardzo dobry serwis meteo. Zbyszek Siwik, bardzo, bardzo się cieszymy, że podjąłeś się tego wyzwania. Tomek Wójcik, pokaż się, Tomku. Tomek tu z tyłu to jest nasz szef techniczny. Młody, dzielny człowiek, nie boi się żadnego wyzwania, wszystkie problemy rozwiązuje od ręki. Tomek jest do waszej dyspozycji. Poznaliście na pewno nasze dwie wspaniałe dziewczyny, Małgorzatę Jonkwisz i Marzenę Radecką, które obsługują biuro zawodów.
Ja omówię pokrótce infrastrukturę lotniska, zasady poruszania się po lotnisku i wszelkie jakie mogą zaistnieć problemy. Chciałbym również życzyć Wam wszystkim przyjemnych, udanych zawodów, przede wszystkim bezpiecznych. Także jest nas tutaj bardzo duża ilość osób, zawodników, bardzo duża ilość samolotów holujących będzie. Nie wiem, czy w ostatnim czasie były tak duże zawody. Nasze lotnisko jest duże, ale nie gumowe, więc spróbujemy to zrobić wszystko sprawnie. W razie jakichś problemów proszę zgłaszać, to będziemy to w miarę możliwości rozwiązywać. Jesteśmy do usług. Wygląda nasz schemat lotniska. W miarę możliwości staramy się lądować na tej części. Tu jest część bardzo starannie przygotowana przez nas. Staraliśmy się to nawet wywalcować, żeby było równiej niż w poprzednich latach. Pas betonowy jest w użyciu. Południowa strona lotniska, czyli tam, gdzie startuje wyciągarka, jeśli chodzi o lądowania, tam są przygotowane duże kwadraty pod starty wyciągarkowe. Sama centralna część południowa nie jest wykoszona. Ta trawa nie przedstawia większego problemu, aczkolwiek jest ona wyższa niż na części centralnej. Mamy na liście dzisiaj 109 zawodników, także 40 zawodników jest w klasie otwartej. Reszta to jest 50 kluby A i 19 kluby B.
Witam wszystkich. Cieszę się bardzo, że znowuż spotykamy się i to w takim fajnym składzie. Te wyniki będą prezentowane na dwa sposoby. Pierwszy to będzie online'owo na telewizorze, który będzie stoi już w tej chwili przygotowany w małej sali odpraw w porcie. Oczywiście na Soaring Spot i na stronie internetowej zawodów, czyli mamy trzy źródła informacji, która będzie szła online'owo.
Jeszcze krótka, krótka informacja. Dzięki uprzejmości Aeroklubu Częstochowskiego, ponieważ mieliśmy konflikt czasowy między Mistrzostwami Polski klasy otwartej i Leszno Cup. Te zawody zostały połączone, Leszno Cup się dołączyło do klasy otwartej.
Wszystkie szybowce, które startują w klasie otwartej, są zapraszane do uczestnictwa w Leszno Cup. Jedyna różnica jest taka, że wymagany jest flarm. No i drobne wpisowe dodatkowo. Kto jest chętny, proszę się ze mną skontaktować. W tej chwili mamy 14 zawodników.
Witam serdecznie. Ja króciutko tylko dzisiaj. Więc tak jest, mamy tutaj sięga nas Azor ze swoim klinem aż nad nasz obszar lotów. Po jego północnej stronie rozwija się klasyczne układy, czyli wylęgarnia niży gdzieś tam pod Islandią i widzimy, w rządku stoją trzy układy niżowe. Jeden z nich jutro będzie miał wpływ na pogodę u nas. Ten klinik wyżowy rozwinie się w układ wyżowy, on się tutaj trochę wzmocni i ten układ frontów nasunie się w naszą stronę. Jak zwykle to we froncie jest wycinek ciepły, niestety ten cieplaczek da nam jutro o sobie znać.